Hej kochani, witam Was w nowym vlogmasie. Słuchajcie, jestem w pociągu i jadę do Łodzi, tak jak Wam mówiłam, więc zaczynam nagrywać. Mamy wtorek wieczór, jest godzina jakaś 20. No i właśnie siedzimy sobie z dziewczynami. Jedziemy w czwórkę stąd, będzie jeszcze jedna osoba, jest ze mną Bogusia, nie wiem, czy ją widzicie, czy nie, no bo wiecie, ja tak trzymam kamerę, żeby ludzi nie złapać, ale być może Bogusię. <laughs> No więc tak, słuchajcie, więc jadę sobie. Słuchajcie, jestem już w Łodzi, jestem już właściwie pod Łodzią w takim pięknym domu. No słuchajcie, pałac, absolutny pałac, naprawdę czuję się jak księżniczka. <laughs> Coś wspaniałego, także no naprawdę, no wow, <laughs> nie spodziewałam się tego, nie wiem, na ile mnie widzicie, bo mam już tylko lampkę taką zapaloną tutaj, ale powiem Wam, że jest naprawdę przepiękny dom, przepiękny. Śpimy u takiego naszego kolegi z roku. No coś pięknego, naprawdę. A poza tym to właśnie już się kładę spać i powiem Wam tak, że stresuję się tym, <laughs> czy jutro to jedzenie przyjdzie, bo ja pierwszy raz zamawiam taką dietę pudełkową i się stresuję, czy na pewno to jedzenie będzie, przyjdzie i czy będę miała co jeść. <laughs> No, także ten, a poza tym się strasznie ucieszyłam, bo się okazało, że kolega ma ekspres do kawy, ale to jest jedna sprawa, ale druga sprawa to taka, że oni tutaj też piją mleko roślinne, więc słuchajcie, będę mogła sobie zrobić kawusie, kawusie, czy wy to rozumiecie? To jest szok. No, także super, naprawdę, bardzo, bardzo się cieszę. No. Także na dzisiaj to tyle z mojej strony, w sensie tego dnia. Zobaczymy, jak w kolejnych dniach będzie mi się udawało do Was odzywać. No ale na pewno to mówię, będzie taki zbiorczy jakiś film. No chyba że się okaże, że tak mi się dużo nazbierało, że można to, że jakoś na spokojnie mogę z Wami, mogę to puścić, to może nawet po prostu w sobotę będziecie mieli. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Także do jutra. Kochani moi, mija pierwszy dzień mojego treningu. Właśnie wróciliśmy z ogniska. Miałam Wam, wiecie, coś ponagrywać, ale nie zabrałam <laughs> niestety kamery. Także nic nie nagrałam, ale po prostu było tak fajnie. Posiedzieliśmy sobie przy ognisku, zjedliśmy kiełbaski, mimo tego, że jest minus 10. Zjedliśmy kiełbaski, oprócz tego Pograliśmy na gitarze, pośpiewaliśmy, no naprawdę było super. Także bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Teraz wróciliśmy, idziemy się zaraz myć, no i szybko do spania, no bo jutro znowu kolejny dzień, drugi dzień warsztatu, cały dzień będziemy siedzieć. Więc wiecie, no trochę jest to męczące, potem kolejny, kolejny i no i tych dni jest trochę także przed nami, także no trzeba się jakoś tam wspierać i przede wszystkim wysypiać, także zbieram się teraz do spania. No i widzimy się jutro. Na razie się do Was odzywam, bo na razie jeszcze nie rozsypałam się za bardzo. Kochani moi, mamy dzisiaj 2 grudnia. No i tak, jestem już, słuchajcie, przed ostatnim dniu mojego szkolenia, mojego treningu. Mam siódmą, nie, 7:30 chyba jest teraz, gdzieś mniej więcej. No i słuchajcie co, zbieram się na ten dzień, to jest sobota. Ten vlogmas na pewno będzie taki bardzo, tak jak mówiłam, łączony gdzieś tam trochę z podróży, w sensie trochę stąd. No taki wiecie, taki połączony. Miałam Wam nagrywać catering, powiem Wam szczerze, ale nie zrobiłam tego, ponieważ no okazało się, że to nie jest dla mnie takie łatwe, bo żebyście Wy mieli z tego jakikolwiek użytek, z tego cateringu, to ja musiałabym poświęcić, wiecie, czas na to, żeby ktoś mi to przeczytał, powiedział mi dokładnie, co tam jest, musiałabym to nagrać. Zwykle jest tak, że rano jak tam, i wiesz, idzie, wiecie, idę na śniadanie, no to siadamy, wszyscy tam jemy i w ogóle, no tak jakoś nie ma przestrzeni do tego, więc stwierdziłam, że no trudno, nie będę Wam nagrywać, ale powiem Wam, że jedzonko jest bardzo dobre. Naprawdę do dziś, przynajmniej do wczoraj w sensie, było to bardzo dobre jedzenie i naprawdę uważam, że warto, jeśli ma się taką akurat potrzebę, nie? Bo to wiadomo, że to ja tam w domu sobie lubię gotować, ale jak czasem człowiek chce odpocząć, ma taką potrzebę, gdzieś wyjeżdża czy coś, naprawdę świetna sprawa. Także mówię Wam o tym, żebyście wiedzieli. No i co? I jesteśmy w ogóle we vlogmasie numer 2, jakby ktoś nie wiedział, pomimo tego, że Wy to będziecie oglądać troszkę później. No ale dla mnie to jest taki vlogmas, no połączony, 2 tam, 2, 3, coś takiego. Tam jakoś tak będzie to zatytułowane, <laughs> żebyśmy się nie zgubili. No, a teraz słuchajcie tak, no to co? To lecę teraz na śniadanko. Już się pozbierałam. Umyłam sobie dzisiaj włosy na świeżutko, bo może dzisiaj będę ja pracować, w sensie takim, wiecie, terapeutycznym, jako oczywiście uczestnik, jako klientka, nie jako terapeuta, bo to jest tego typu warsztat, że ja tutaj, prawda, przepracowuję swoje rzeczy, więc może dzisiaj ja będę przepracować swoje rzeczy, więc może być bardzo różnie, ale co tam? Idziemy w ten dzień, słuchajcie. Także do zobaczenia w kolejnym wejściu. Mamy sobotę, w sensie no wieczór, bo nagrywałam chyba Wam dzisiaj rano coś. Jestem, słuchajcie, po zajęciach. Miałam dzisiaj swoją pracę.
No, powiem Wam, że jestem tak zmęczona, że po prostu padam. Moja praca była bardzo, bardzo trudna, intensywna, ale myślę, że bardzo dużo mi dała. Bardzo, bardzo jakoś wierzę w to, że ta praca nie pójdzie na marne i że ja dużo sobie z tego wezmę do mojego funkcjonowania. No, także no, naprawdę powiem Wam, że trening jest bardzo owocny. Myślę, że dla mnie mega, mega. Myślę, że będę bardzo długo pamiętać, będę długo sobie to trawić. No i wiecie, no też zanim zostanie to wdrożone w moje życie jakoś tam, no to też trochę pewnie czasu upłynie, bo jednak stare schematy są i one będą się jeszcze długo włączać, zanim te nowe zostaną w ogóle przyjęte. <laughs> No więc myślę sobie, że dużo mi to daje. Już Wam chyba mówiłam też, że prowadząca jest naprawdę rewelacyjna. Ma tak niesamowitą uważność na wszystko, na wszystko, na wszystkich. Jest przy tym taka delikatna, ciepła, ale jednocześnie jest taka konkretna. Tak prowadzi te nasze prace, te nasze sesje każdego z nas, że naprawdę można z tego bardzo dużo wyciągnąć. Także muszę Wam powiedzieć, że jestem naprawdę zadowolona mega. Teraz jak wróciliśmy, to no, poszliśmy sobie wspólnie zjeść, oczywiście kolację, zjedliśmy kolację, posiedzieliśmy, pogadaliśmy, a potem poszliśmy, słuchajcie, do salonu, w którym, bo to jest w ogóle taki piękny, duży dom, ja Wam tego domu nie mogę pokazać, bo to wiecie, to jest dom właśnie tych znajomych, więc też nie będę się tutaj tam jakoś, wiecie, rządzić i nie będę nagrywać. Ale powiem Wam, że to jest piękny, duży dom, naprawdę jak pałac. I poszliśmy sobie do salonu, tam jest kominek i przy tym kominku sobie siedzieliśmy i rozmawialiśmy, mówiliśmy o tym, jak nam tu było przez te wszystkie dni. Dzieliliśmy się, dziękowaliśmy też tym znajomym tutaj. No, kupiliśmy im tam kwiaty, jakieś, wiecie, kawę, jakieś takie rzeczy. Także no, jestem mega wdzięczna, bo jest mi tu naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Czuję się rewelacyjnie, jest tutaj dużo ciepła, takiego zrozumienia. Jesteśmy, wiecie, w grupie takiej, w której możemy czuć się bezpiecznie, w której możemy mówić, co czujemy, możemy jakoś się dzielić sobą i naprawdę, no, bardzo jest mi tutaj dobrze. No a przy tym jeszcze, wiecie, nic nie muszę tutaj robić. Mam dietę pudełkową, a do tego jeszcze tutaj też dużo dobroci takiej. Ach, po prostu, no, karmię się tym bardzo, <laughs> naprawdę.
Także w tym całym wielkiej pracy i zmęczeniu to fajnie, że jest to wszystko, co tutaj jest po treningach, właśnie kiedy wracamy. Także słuchajcie, jutro ostatni dzień i mamy zajęcia nadrobione troszkę, bo siedzieliśmy dłużej każdego dnia, więc jutro kończymy o 13. No pewnie wiecie, zanim się tam pożegnamy, zanim się w ogóle wyjdziemy stamtąd, to pewnie trochę minie, ale będziemy tu jeszcze wracać, mamy trochę czasu, więc będziemy tutaj wracać, tutaj sobie zjemy pewnie obiad, no i potem pojedziemy na dworzec, no i do Krakowa. Także dzisiaj już kończę, słuchajcie, tutaj idę się zaraz myć, jestem już w pokoju, idę się myć i no i co, no i jakoś tam pewnie widzimy się jutro. Patrzcie, słuchajcie, mamy niedzielę. Ile jest śniegu w Łodzi. Myślę, że wszędzie jest tyle śniegu. W sensie, no to jest taka miejscowość pod Łodzią, ale po prostu jest szok. Wszędzie jest śnieg. Po prostu, o, mam na butach. W Krakowie podobno jest też tak dużo. My się już zbieramy. Słuchajcie, jestem już w domu. Wreszcie. Przyjechałam. Cieszę się bardzo, bo naprawdę, no jednak własny dom to własny dom. Słuchajcie, otwieram kalendarz. Otwieram kalendarz, słuchajcie, z trzech dni. Tak, z 3 dni, dobrze mówię. Otwieram kalendarz, tak, to jest taki wyjątkowy moment, bo nie było mnie, więc nie mogłam otwierać kalendarza, tak jak Wam mówiłam w poprzednim vlogmasie. W związku z tym nie mieliście vlogmasa sobota, tak, sobota, poniedziałek. U mnie tak dni tygodnia biegną, <laughs> sobota, a potem jest już poniedziałek. Nie. Nie mieliście vlogmasa sobota, niedziela i macie w poniedziałek. Także super. Jak ja to nagrywam, to jest niedziela. Tak Wam mówię, bo można się na pewno pokręcić tam już trochę. Więc ja to nagrywam, to jest niedziela i słuchajcie. Zaraz Wam trochę opowiem, ale w każdym razie najpierw otworzę kalendarz herbatkowy. Herbatkowy, słuchajcie. Pierwsza herbatka z dwójeczki, czyli z 2 grudnia, z soboty. To jest herbatka Green Tea Lemon, nie, Green Tea Lemon Matcha, tak. Ja sobie będę tak trochę je otwierać. O, ja, jaki cytrynowy. Piękny zapach, piękny cytrynowy zapach. To jest dwójeczka. Tam jest jakiś cytat, ale wiecie co, ja nie zapamiętam tego, bo to jest po angielsku. Tam jest coś, że trzeba być dobrym, miłym, grzecznym i coś tam. Teraz jest numer 3. Nie, numer 3 jest tu. Tu jest numer 3. To jest, słuchajcie, herbata z kurkumą. To jest trójeczka i to jest na dzisiaj, to jest na niedzielkę. Więc ja na pewno sobie taką herbatkę zafunduję. O kurczę.
No powiem Wam, że takie bardzo naturalne. Rzeczywiście czuć kurkumę. Super. To jest numer 3. I herbatka na jutro, dlatego że jak Wy to oglądacie, no to już chciałabym Wam dzisiaj to otworzyć na jutro, żeby jutro już tego nie otwierać, więc dziś otwieram. To jest herbatka z imbirem. Piękna z imbirem. Jutro będę piła tą herbatkę, jak jutro będę nagrywała vlogmasa Wam na kolejny dzień, to jutro sobie będę ją pić. Będę sobie pić te herbatki. W każdym razie, słuchajcie, to są herbaciane. A teraz będziemy otwierać kalendarz. O, wszystko mi się przewraca. Będziemy otwierać kalendarz Agi, od Agi. I będziemy szukać numerków. To dopiero będzie. Słuchajcie, poczekajcie, teraz sprawdźmy, gdzie tu jest numer 2. To będzie szukanie, to nie myślcie sobie, że to jest takie proste. Może ja najpierw tamtą siatkę wezmę, jakoś tak mam znowu nosa jak ostatnio. Tak, to jest numer 2. Mam. I teraz przeczytamy sobie, co to jest, słuchajcie, bo ja tu mam napisane na komputerze. Słuchajcie, więc dwójeczka to są soczewicowe chipsy pomidor bazylia. Smacznego, skład ok jak najbardziej. Taka jest dwójeczka. Więc mam, słuchajcie, chipsy soczewicowe. Super, bardzo się cieszę, dlatego że chciałam sobie ostatnio takie kupić w Lidlu, ale niestety nie mogłam ich znaleźć. Wiedziałam, że gdzieś mi ktoś mówił, że są, ale nie mogłam znaleźć. Bardzo się cieszę, Aga, że mi takie chipsy kupiłaś. Super. Naprawdę, czadowo, wow. No szkoda, że nie miałam na wyjazd, bo bym miała co jeść. Na wyjeździe, że tak powiem, miałabym takie, wiecie, przekąskę. Proszę bardzo, są chipsiki. Elegancko. To jest dwójeczka. Teraz szukamy trójeczki. Trójeczki szukamy. Co to będzie, co to będzie? Sprawdźmy na przykład, czy to nie jest trójeczka. Jest! Numer 3! Aha, idzie mój pies. Usłyszał. Patrz, znalazłam trójkę. Fajnie, nie? Słuchajcie, sprawdzamy, co to jest numer 3. Już Wam czytam.
O! Mydło w piance Isana wanilia. Świetne do rąk i do ciała. Pięknie pachnie i ma naturalny skład. Ja cię, ale fajnie, mydło. W piance. No to sprawdźmy, jak pachnie. Wanilia. Czekajcie, to musi być fajne. O, jakie fajne. Mydełeczko, zobaczcie. Super. Sprawdźmy to. Ojejku, jaka ciasteczkowa wanilika. O, jakie piękne. Ty też chcesz zobaczyć, prawda? Powąchaj. No też powąchał. <laughs> Dobra, słuchajcie. I teraz numer 4, proszę bardzo. Numer 4 sobie już tu wyjęłam, bo już znalazłam nawet. To jest numer 4, tak? Dobrze mówię? Jeszcze raz tu sprawdzę. Numer 4, jest numer 4, słuchajcie. Numer 4. Numer 4. O, ale super! Maska do włosów emolientowa. Hair Queen się to chyba czyta. Do włosów wysokoporowatych. Dobra emolientówka. Nigdy nie jest zła. A za to najszybciej się kończy. Ale super! Normalnie czad! Cieszę się bardzo, aż jestem ciekawa, jak ona pachnie. Bardzo, bo ja lubię wiedzieć, jak pachną różne rzeczy. Więc na pewno sobie ją teraz otworzę i sprawdzę, jak pachnie. Słuchajcie, zaraz zobaczymy, jak ona pachnie. Jaki, no piękny! Kurczę, aż do zjedzenia normalnie. Jakbyście mieli taki deser jakiś budyniowo-owocowy. Jezu, jaki piękny! Jaka śliczna maska, super! No po prostu czadowe mam rzeczy, słuchajcie. Mam tak, chipsiki, mydło w płynie, Isana w piance, pianka znaczy się do rąk, i mam emolientóweczkę Hair Queen. No bardzo się cieszę, super rzeczy, super, super. I mam herbatki, także elegancko, bardzo fajnie. Powiem Wam tak, słuchajcie. Nie chcę już tam tak się powtarzać, bo już trochę Wam tak mówiłam gdzieś z grubsza, że bardzo jest fajnie, że naprawdę bardzo pracuję, że ja mówiłam Wam też, że wczoraj pracowałam.
Na swoją, że tak powiem, rzecz. <laughs> Także no dużo się działo, bardzo dużo się działo, dużo emocji bardzo. To jest taka praca, wiecie, to jest tak, że macie w sobie, każdy z nas ma w sobie coś takiego, co tak naprawdę mógłby wnieść, nie? Gdzieś tam, jeśli miałby taką możliwość wniesienia czegoś, chodź Amisiu do mnie, chodź, chodź kochanie, chodź tu, chodź do mnie, chodź, chodź pokażemy się, chodź, chodź do mnie, chodź do mnie, Amiś, chodź do mnie, no chodź, chodź tu do mnie, chodź, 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 chodź. No chodź kochanie, tu się pokaż, powiedz dzień dobry. No jestem, widzicie mnie? No jestem. <laughs> Tak naprawdę każdy z nas ma w sobie coś do wniesienia, do pracy. Kiedy by się znalazł w takiej grupie, no na przykład właśnie kobiecej, bo akurat to była grupa kobieca, więc tak się śmialiśmy trochę, że mamy taki krąg kobiet. Więc gdyby mieliście taką możliwość wniesienia coś w grupę, na grupę, w grupie takiej, wiecie, gdybyście mieli możliwość popracowania nad jakimiś rzeczami, to zawsze by się coś znalazło takiego, co w sobie macie. No i myślę, że takich rzeczy jest bardzo dużo. Takich różnych życiowych tematów, takich, z którymi się borykacie, które gdzieś tam, wiecie, macie i Wam doskwierają na przykład, albo z czymś sobie nie radzicie. No zawsze by się coś tam znalazło, czy to właśnie w grupie, czy to w takiej, wiecie, indywidualnej rozmowie z kimś, nie? To jest trochę to, jak na przykład rozmawiacie sobie nie wiem, z koleżanką, z przyjaciółką, z siostrą, czy tam nie wiem z kim jeszcze, to jest mniej więcej o tym, nie? No, więc także powiem Wam, że bardzo jestem zadowolona z tego szkolenia. Dużo to mi dało, dużo sobie uświadomiłam różnych rzeczy takich, wiecie, dla mnie ważnych, życiowych. A w ogóle sobie tutaj świeczuszki pozapalałam. Tak mi jest teraz dobrze, bo sobie muszę, słuchajcie, troszkę dać takiego teraz dla siebie takiej czułości, odpoczynku, dlatego że po prostu jestem mocno zmęczona. Ja tak naprawdę, wiecie, od 20 listopada no to jadę non-stop, dzień w dzień. Nie miałam ani jednego dnia odpoczynku. Także słuchajcie, jestem naprawdę zmęczona. Potrzebuję już odpoczynku, ale nie odpocznę za szybko, no bo jeszcze jutro, we wtorek, w środę do pracy. Dopiero jak skończę pracę, to tak mniej więcej od czwartku, no już będę miała troszkę luźniej, bo nie będę szła do pracy. Coś tam się będzie działo, ale przynajmniej nie będę już pracować. Także powiem Wam, że no dużo, dużo, dużo.
Już trochę jadę na resztkach. No ale właśnie daję sobie coś takiego, takie drobne, małe przyjemności. Zapaliłam sobie te świeczki, jest mi miło i przyjemnie. Pogadam do Was, to też bardzo lubię i jest mi miło i przyjemnie. Otworzyłam sobie kalendarz i to jest po prostu fajna sprawa. Także no super, naprawdę. To są fajne, absolutnie fajne rzeczy. I to jest ważne, żebyśmy sobie coś takiego dawali, nie? I teraz tak, wiecie co? Powiem tak. To jest taki vlogmas, tak jak powiedziałam, połączony od 2 do 4. I tak naprawdę od jutra będę nagrywać już w miarę tam powiedzmy, no mam nadzieję, że codziennie. Wiem, pytałam Was o to w pierwszym vlogmasie, jak myślicie, czy chcecie bardziej codziennie, czy chcecie kilka razy w tygodniu. No to takie były podzielone zdania, ale chyba jednak zdecydowana większość mówiła, że chce codziennie, więc ja się postaram nagrywać codziennie. Jak oczywiście coś tam, wiecie, wyskoczy i się nie uda, no to się nie uda. Wiem, że mi za to głowy nie ukręcicie, wiem, że jesteście bardzo wyrozumiali, ale też bardzo było mi miło, jak napisał ktoś tam, parę osób tak napisało, że tak długo Cię nie było, że fajnie, że teraz jesteś i będzie super, jak będziesz codziennie. Więc słuchajcie, no postaram się być codziennie. Także od jutra zaczynam już nagrywać tak, no tak codziennie. Jak mi się tam to uda, to zobaczymy. No więc spodziewajcie się filmów. No i będę już tak naprawdę otwierać, wiecie, po prostu będę otwierać już na bieżąco kalendarze, także to już będzie takie, no, takie wiecie, spoko. Dobra, słuchajcie, ja myślę sobie, że ponieważ ja jestem po pierwsze zmęczona i już jakby nie bardzo nawet kontaktuję i tak dobrze, <laughs> że to tak sobie gadam do Was i no, nie muszę się jakoś tak mocno skupiać. Jestem zmęczona. Po drugie, nie wiem nawet ile tam już nagrałam, więc też nie chcę jakby, wiecie, tam przesadzić z czymś, a poza tym teraz gadam jak zwykle i to już po prostu mogłoby być na jeden odcinek, jak to ja. Ale wiem, że lubicie moje gadanie, więc po prostu gadam do Was. <laughs> No, więc myślę sobie, że będę już kończyć. Pójdę się teraz, słuchajcie, wykąpać, dam sobie tą przyjemność, którą bardzo lubię. Woda mnie mocno relaksuje, naprawdę działa na mnie kojąco, daje mi poczucie bezpieczeństwa, więc pójdę się teraz wykąpać i no i co? I przyszykować do pracy na jutro. Jutro idę na 7:30, więc no, ale odezwę się do Was na pewno już rano, w sensie takim, że już jutro będę od rana nagrywać. Także no na razie werwę mam, energię mam, mimo tego, że jestem <laughs> zmęczona, ale jakby to, jak przychodzę do Was, jest dla mnie takim Kurczę, no coś mi to robi. Daje mi takie poczucie takiej <laughs> przyjemności. I nawet jak jestem zmęczona, to mam do Was ochotę przyjść. No, także słuchajcie. Na razie tak mamy, nie mamy dzisiaj, nie mamy jeszcze świątecznie, mamy tak na razie półświątecznie. Takim jednym świątecznym elementem jest taka tutaj ta choineczka, którą Wam pokazałam ostatnio. O, ona już teraz jest cieplutka, bo tam ma tea lightcik, taki, nie? Malutki w środku, więc już się robi ciepła. No to jest jedyny na razie taki akcent świąteczny. Nie wiem, czy widzicie tutaj ten świecznik. Mam taki tutaj świecznik, który zrobił mi mój tatuś. Patrzcie sobie. To jest taki fajny świecznik, że on się tak, o, to są takie dwa drewienka. Ja Wam chyba to pokazywałam. I że jak je się połączy, to one tutaj tworzą serduszko. Proszę bardzo, takie serduszko. I ogólnie tak mogą sobie stać obok siebie i to widać, że to jest serduszko i tutaj można dać jeden tea light, tutaj drugi. Ja jestem tak zadowolona z tego. Bardzo mi się podoba ten świecznik. Także jak mnie tato oglądasz, to po prostu jestem taka szczęśliwa, że go mam. Mi się bardzo, bardzo podoba i bardzo Ci za niego dziękuję. No, więc tak, jestem pełna wdzięczności w ogóle za różne rzeczy. No, dobra, słuchajcie, ja już przestanę wreszcie gadać. Wow! Właśnie mi się polał mi się wosk. Tak trochę andrzejkowo, chociaż już jest grudzień. Dobra, <laughs> gadam głupoty, tak muszę skończyć. Dobra, słuchajcie, to ja się z Wami żegnam po raz 15. Życzę Wam dobrego tygodnia, bo oglądacie to w poniedziałek, więc życzę Wam pięknego tygodnia. Oczywiście życzę Wam pięknego tygodnia ze mną. Zaglądajcie do mnie codziennie. No i bądźcie ze mną, bo jak będziecie, to ja będę miała motywację do tego, żeby nagrywać. I też bardzo Was proszę o, kto jeszcze mnie nie subskrybuje, no to zapraszam, subskrybujcie mnie, będziecie mieli wtedy powiadomienia o wszystkich moich filmach. I też kto tutaj był, wszedł na chwilkę chociaż mnie tam posłuchał, mojego beblania, to dajcie tam jakąś łapkę w górę, komentarz, jakieś serduszko chociaż zostawcie po sobie. No albo może coś napiszcie, podzielcie się, jak spędziliście weekend, bo jestem ciekawa. No i jak Wam idzie to odliczanie do tych świąt, nie? Co takie ciekawe jest, każdy dzień przynosi coś nowego. Trzymajcie się. Pa, pa, pa!